Witajcie, ja jestem Adamovsky. W dzisiejszym odcinku możecie się dziwić, że mam trzydziesty ósmy level. I tak, jak widzicie, w moim ekwipunku znajduje się bardzo dużo bloków kwarcu, widzowie. Ogólnie już wam wszystko tłumaczę. Tytuł jest taki, że będę wam pokazywał mój dom i jeszcze go dzisiaj dokończymy, bo tak jak obiecałem, będziemy podłogę tylko kończyć. Mamy już dużo bloków kwarcu, więc wystarczająca ilość. Zasubskrybuj ten kanał z dzwoneczkiem. No i zostaw łapkę za, dla zasięgu, byłbym Ci bardzo wdzięczny. A w sumie już bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania. Dużo kwarcu zebrałem, byłem w, byłem w nederze i kopałem kwarc. Teraz czas tylko zmienić podłogę na, na kwarc i dobrze udekorować. Więc okej, tutaj już możemy sobie zacząć to budować. Cyk. Okej. Ogólnie piszcie w komentarzach, jak wam się ten domek podoba. Według mnie jest naprawdę fajny. Jeśli nie widzieliście ostatniego odcinka, jak stworzyliśmy Nether, to koniecznie wbijajcie. Macie link w opisie i w karcie. I ogólnie jest taka sytuacja, że chciałbym y, już coraz więcej wprowadzać filmów nowych na ten kanał i nowa seria będzie za niedługo, więc wyczekujcie, a ja naprawdę was zaskoczę grubo. Ale dobrze, na razie tutaj musimy podmienić ten kwarc, żeby to wszystko ładnie wyglądało. Myślę, że latarenki sobie damy na suficie, ponieważ no, jak możecie zauważyć, to to jest taka lipa, nie? W każdym momencie mogą jakieś creepery tu się zrespić. No i po prostu byłaby lipa, nie? Szkoda by było tego wszystkiego. Przecież cały domek by po prostu w powietrze wyleciał. Dobra, możemy sobie tu zastakować. Pięknie. Ojej, co ja robię? Nie wiem, dlatego tu sobie zrobimy. I tutaj sobie ładnie udekorujemy. I chciałbym jeszcze dzisiaj okna, moi drodzy widzowie, zrobić. Niestety nie mam okien żadnych, ale ogarniemy na odcinku dzisiaj. Więc oglądajcie cały odcinek do końca. I tak, dzisiaj będziemy kończyć budować nasz dom i będzie już ostatecznie gotowy. Więc przyspieszę wam tempo, bo nie chcę was zanudzać, jak tutaj buduję, więc miłego oglądania. Dobra widzowie, więc jesteśmy już oficjalnie, możemy oficjalnie powiedzieć, że tutaj już drugie piętro jest gotowe, tylko czas na strych. I ogólnie pozbierajmy sobie drewno, żebyśmy później mogli sobie zrobić jakieś rzeczy. Tu też można zrobić, no przecież. Weźmy sobie tutaj też dajmy kwarc. Pyk, pyk. I zamontujmy ponownie drzwi. Cyk, cyk, dobra. Więc pięknie. To jest moja owieczka, nie wiem jak ją nazwiemy. Możecie w komentarzu propozycje pisać.
A my jeszcze tutaj sobie strych zrobimy i będzie gotowe. Ogólnie planuję jeszcze jakieś lilie tu dać, nie lilie, wiecie o co mi chodzi, ale na razie nie mam tych lilii i, i na strychu będą skrzynki i damy pajęczyny, nie? Tylko trzeba pójść do jakiegoś, do jakiejś kopalni i po prostu ogarnąć tego, te pajęczyny, no nie? Więc wszystko będzie na bieżąco robione. W dzisiejszym odcinku chciałem się jeszcze solidnie z villagerami powymieniać, więc oglądajcie serio. Będzie to naprawdę gruby odcinek. Jeszcze planuję zrobić z tego domu taką willę, ale to pomału się będziemy rozwijać. O kurde, spadłem. Pomału się będziemy rozwijać, ale myślę, że naprawdę bardzo fajny będzie efekt końcowy. Dobra, w takim razie możemy już tutaj pokrywać yy, strych kwarcem. Cyk, cyk, cyk. I lecimy z kolejnym stakiem. Powinno nam wystarczyć oczywiście, choć zawsze wiecie jak to bywa. Mówię, że wystarczy, a, a nie wystarcza, ale wydaje mi się, że akurat tym razem może wystarczyć. Więc no, nie martwię się. Jest wszystko git, pod kontrolą. Pokryjemy sobie tutaj i będzie taki... Bardzo fajnie się komponowało z, z ścianami tego domu od strony zewnętrznej, gdyż no, białe deski z białym kwarcem się to wszystko fajnie komponuje. Teraz mam takiego stresa trochę, bo w sumie nie jestem pewien, czy to jednak wystarczy. Miejmy nadzieję, że to wystarczy. Trzymajcie kciuki. Najwyżej, dobra, poświęcę się i pójdę jeszcze do tego netheru. I wykopiemy tam, nie wiem, z trzydzieści bloków. No to to się szybko ogarnie. Dobra, możemy znowu pokryć. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. No, czyli to tak z czterdzieści osiem, dziewięćset pięćdziesiąt dwa bloki. Czyli sobie ogar- ogarniemy tak z sześćdziesiąt bloków i będzie wszystko git. Pozbierajmy sobie tutaj te drewno oczywiście. I przy okazji, właśnie jak pójdziemy do Netheru, dobra, przespijmy się. Jak pójdziemy przy okazji do Netheru, ogarniemy sobie y, bardzo fajne y, oferty z takim villagerem pewnym, który, który możecie, którego możecie już poznać, ale jak ktoś nie wie, To się dowie. Jedno jabłuszko, czy jednego refa możemy zrobić. Super. I cyk, siedem refów mamy. Weźmy sobie to, tak jak powiedziałem. I weźmy jeszcze patyki, kurde. Dobra, daliśmy sobie tutaj crafting i tam zostawimy sobie crafting, żeby było w razie czego, jakbym się chciał tam wymieniać z nimi. I co? Weźmy sobie żelazo. Cyk. I zróbmy sobie kowala. Cyk, cyk. Stół kowalski. Cyk. No i idziemy. Możemy sobie teraz poogarniać tam. Wziąłem w sumie węgiel też. I teraz będziemy sobie mogli ogarnąć te, jakby, czekajcie, enchanty, tak to można nazwać. No tak, enchanty na villagerze. Dobra, to idziemy do naszych kochanych tutaj villagerów. O. I patrzcie. Weźmy sobie ten craft, albo dobra, wiecie co? Yy, najpierw sobie dajmy tutaj temu typkowi stuu. Hop, ej. Ej, zostałem oszukany. Nie. O, jest! Tylko ty, koleżko. Jest, zostałeś. I co ty mi masz do zaoferowania? Nic. Ale chodź tu. Nie, nie, nie. Chodź tu. Panie villager. Proszę. <gasps> Ale grzeczny. Chyba pierwszy raz takiego grzecznego villagera wziąłem. Ej. O. Idź tam, idź tam. Sorry. Musiałem cię walnąć. Dobra, i mamy. Let's go. Patrzcie. O nie, on mnie chyba znienawidził. Patrzcie. Tyle węgla. Trzy. Trzy szmaragdy dostałem. Dobra, jest git. Więc mamy trzy szmaragdy. A teraz idziemy sobie szybko do Netheru poszukać. Więc wyruszamy kopać kwarc. Założyłem na sobie diamentową zbroję i lecimy. Hmm. O, tu jeszcze nie byłem, dobra, bo tam cały czas kopałem. Bo tam jeszcze jest i tam, dobra. Ja tak bardziej dalej chodziłem. Tam były serio takie duże rudy tego kwarcu. Ale dobra, tutaj mamy bliżej teraz, więc możemy skorzystać. Więc dobra, wykopmy sobie. A ten level szybko leci, wam powiem. jedenaście, dobra.
Dobra, mamy trzydziesty dziewiąty level w ogóle. Mm. Ale chodźmy tylko wykopać tutaj to, ten blok tego złota. Hop. Oj. Hop. Dobra. W takim razie teraz możemy iść sobie w sumie też złoto wykopać. czterdziesty level, let's go. Mamy to. czterdziesty level. Ale to jest duży level, serio. Nigdy chyba takiego w Minecrafcie jeszcze nie miałem. I to bez żadnej farmy. Dobra, lecimy, lecimy. Kurde, tam jest ten portal. Ja już zebrałem tutaj wystarczającą ilość kwarcu. Brakło mi jeden kwarc do całego staka, ale to już trudno, ja już mam dość. Hop. O, dobra. Nether to jest jednak ciężka sprawa. O nie, jeszcze coś do mnie strzela. Ej. Panie kolego. Czemu ty do mnie strzelasz? Biegnij, dobra. Szybko, szybko, portal. Właź do portalu, właź do portalu, szybko, szybko, portal. Szybko jest. O kurde bele, a to dobra, to już mnie podskoczysz. Tu mi już nie podskoczysz, łatwo. O mój Boże. Powiem wam. Grubo. Robimy to. Idziemy tutaj szybko dokończyć budowę tych ścian. I będziemy mieli już najgorsze za sobą. Dobra, rozbudujemy sobie tu. Tutaj te podłogi. Cyk, cyk, cyk. Ok. Teraz tu możemy sobie wziąć. I ostatnia prosta tak naprawdę. Dobra, mamy to. I teraz kładziemy po prostu bloki kwarcu. Zostało nam dwanaście. W takim razie chodźmy jeszcze sobie zrobić yy, kanapę. Kanapa, czekajcie, czyli zrobimy sobie schodki. Cyk, osiem schodków. Czyli jakby tu. Hop. Hop, kanapa zrobiona. Super. I jeszcze jak mamy te schodki, to możemy... Dobra, tutaj będzie stuu akurat. Okej, to mamy coś takiego i zróbmy sobie latarenki, żeby oświetlić sobie ten nasz teren. Okej, pochodnia i tak dalej. To pochodni mamy dość dużo. Żelazo, zróbmy sobie z tego, jakby wiecie, yy, opiłki.
Dobra. I dajmy tego tyle. I po prostu ile się da, nie? Ciśniemy. Gdyż będę chciał sobie teraz ogarnąć całkiem dużą ilość tych latarenek. Aż trzydzieści dwie. Tak wiem, głupota. Ale dla mnie to jest całkiem opłacalne. Weźmy te latarenki, poświećmy sobie tędy, tu, tu. Żeby to tak w linii było chyba. To będzie też dobrze. Tu, tu, tu. Taki ciąg możemy fajnie zrobić. O, patrz, jak to fajnie wygląda. O, a tutaj to trzeba w takim razie po prostu zdemolować. Dobra. Tutaj mamy takie oświetlenie. Teraz czas tu. Tu. Albo nie, zróbmy sobie odtąd. Teraz tu. To będzie co trzy kratki. Dobra. I teraz tu. Tu dajmy. Tu dajmy. Tu. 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 I jeszcze dajmy sobie tutaj, tutaj i tutaj. Patrz, jak to pięknie wygląda. Jestem pod wrażeniem. Jest lepiej niż za czasów Adamowni i to jest szczera moja jakby odpowiedź. Nie no, ja uważam, że jest super. Tylko weźmy się jeszcze, podbudujmy tu. Dajmy gdzieś tu. O, tak to jest fajnie. Tylko jeszcze tu dajmy. O, i patrzcie. Czyż nie wygląda to pięknie? Tylko to tu. To weźmy. To można dać do, albo w sumie tu nie no. Dobra, jest git. Według mnie idealnie.
Więc zostały nam nawet dwie latarenki, więc nawet dobrze. Wygląda to fajnie. Więc ja wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w przyszłym, będziemy jeszcze bardziej ozdabiać ten dom. Więc trzymajcie się, do następnego i cześć.